No cześć, witajcie serdecznie kuźniowi fani w kolejnym odcinku serii poświęconej mojej czteroletniej masie. Tym razem odcinek os- przedostatni z edycji trójbojowej, ponieważ dzisiaj mam ostatni trening bloku, bloku siłowego, trójbojowego przed Taper Weekiem, podczas którego będziemy naszą siłę już ugruntowywać przed sprawdzaniem, wielkim sprawdzaniem maksów. A co to znaczy? Że w ostatnim tygodniu jest już zdecydowanie mniej serii oraz powtórzeń, bowiem siłę w tym tygodniu, w sumie to w tym miesiącu, ponieważ ten blok, ostatni etap bloku trójbojowego ma cztery tygodnie. Jest to mezocykl. Yy, I mamy zdecydowanie mniej serii oraz powtórzeń. Naszą siłę pikujemy, dlatego dzisiaj tak naprawdę mamy jedynie dwa ćwiczenia, pauzowane ciągi oraz touch and go bench press na niedużą ilość powtórzeń. Mam nadzieję, że będzie się podobało. Dość gadania, czysta merytoryka w tej serii. E, lecimy. Oraz, kurczę, jest godzina dziewiąta rano. Troszeczkę niedospany, ale jednak pełen energii. Myślę, że będziecie zadowoleni. Pokażę wam, pokażę wam wszystko, co czeka nas w dzisiejszym treningu. I po prostu stay tuned. Ja już wjeżdżam tutaj na galerię. Let's go! Dobra, witam widzowie w voiceoverze. Jak widzimy, zaczynamy sobie od ciągów. <laughs> Elegancko, <laughs> Space On. Zaczynamy sobie od ciągów. siedemdziesiąt kilo, także lekki ciężar dla mnie. To jest taki pierwszy ciężar, na którym zaczynam się dogrzewać, żeby poczuć tą dynamikę, poczuć, jak sztanga się powoli naciąga, chociaż w tym ciężarze za bardzo się jeszcze nie naciąga. Dlatego następnym ciężarem jest sto dwadzieścia. Robię sobie tutaj parę repików. Dzisiaj ciągi z pauzą, także ta trochę trudniejsza wersja, jednak wzmacniająca nam dolną fazę ruchu, która zazwyczaj u większości jest no, tą cięższą fazą. Tuż po oderwaniu. sto dwadzieścia, jak widać, lekko. To jest dopiero moment, w którym ja się yy, wchodzę na wyższe obroty. sto osiemdziesiąt. Zazwyczaj yy, robię ją sobie na jedno powtórzenie, ale tutaj poczułem gaz yy, i skończyło się na dwóch repach. I tu już powolutku coś mi dawało znać, że dzisiejszy trening będzie naprawdę yy, wysokich lotów. Dwuseta tylko to potwierdziła, bo poszła na, na jedynkę z fajną pauzą i dobrą dynamiką. Ostatnią serią rozgrzewkową miała być dwieście dwadzieścia, ewentualnie zakładałem, że może być to już główna, ale proszę bardzo, zobaczcie. Elegancko, długa pauza, fajna, fajna dynamika. No, byłem zadowolony z tego powtórzenia yy, bardzo. No i byłem już tu przekonany, że dwieście trzydzieści będzie ostatnią yy, serią na dzisiaj, ale proszę bardzo, pauza. Elegancka, bioderko dopięte, zapas jeszcze za duży, więc zdecydowałem się, że podejdę na dwieście czterdzieści, która tak naprawdę dotychczas była yy, moim maksem, w ogóle bez pauzy, który zrobiłem w październiku yy, ubiegłego roku, a tymczasem poszło yy, z mikropauzą. Wiem, że była trochę za mała niż rzeczywiście powinna być, ale poszło fajnie, dopiero ciężej było dopiąć biodro. Hm.
No radość niesamowita. Yy, szmata została zdominowana. Yy, no i kończyłem trening ciągów yy, jedną serią yy, back-offa, dwusetą z pauzą na cztery powtórzenia. Yy, to już pauza trochę lepsza, ale już byłem na niezłym zmęczeniu. Widzimy się w dalszej części materiału, gdzie lecimy z ławeczką. dwieście czterdzieści polskich kilogramów poszło zadziwiająco dobrze. Co prawda zdaję sobie sprawę, że ta pauza no nie była tak długa jak powinna, może sekundę dłużej powinna trwać. Aczkolwiek naprawdę jestem zadowolony. Tego ciężaru nie dotykałem przez dobre parę miesięcy, tak naprawdę od początku tego bloku, całego siłowego, trójbojowego. Także naprawdę potencjał jest dobry, z uwagi na to, że już za półtora tygodnia sprawdzamy maksy. Jestem zadowolony. Tak naprawdę jestem tu półtorej godziny na siłowni. Zrobiłem serię główne, serię, serię, serię główną, serię back-off. A tymczasem wjeżdżam w wyciskanie na płaskie, tak samo dwie serie wyciskania touch and go. Zobaczyłem właśnie stan moich włosów, że są niezwykle obrzydliwe po tym, jak zdjąłem czapkę i skierowałem się do toalety. A w toalecie <laughs> spotkałem tutaj legendarną postać Bumi Landersona. Witamy serdecznie!
Kurwa i pan Paweł, no kurwa.
Witamy serdecznie. Co dziś robimy? Co tutaj robisz? Jak się tu znalazłeś? Proszę się nie dusić.
Poczekaj. Zepsuł mi się samochód. Nie wiem jak, pod sklepem. No i...
Coś, co się z nim wydarzyło?
No, ja tak. Klikam sprzęgło.
Poczekaj.
Klikam sprzęgło i zostaję w glebie. Jebane. No i nie wiem co dalej.
Powiedz, z jakiego kraju jest ta motoryzacja?
<laughs> Francuska.
Francuska. Tymczasem włosy nie włosują, dlatego szybko je ogarniamy, bo ja źle się wtedy czuję. Patrz, lejesz wodę, bierzesz ją, klepiesz. Od razu jest lepiej, prawda? Prawda, Quest? Kurwa. Jak trochę Stuart Barton. Można mówić to nazwisko na YouTubie w ogóle, bo nie wiem. Stuart Barton. Gdzie on jest? Gdzie jest Bumi? Gdzie go znaleźć? Gdzie znaleźć Bumiego? Patrz, Bumi wyszedł. Gdzie uciekłeś?
Nalewać wodę, bo się zmęczyłem.
Ale słuchaj, bo ja mam taką rozkminkę, nie?
No.
Można mówić e, Stuart Barton na YouTubie?
Nie wiem.
Bo ja powiedziałem, że mam włosy jak Stuart Barton teraz.
Nie, jak Ronaldo. Dalej.
Co powiedziałaś?
Mów polski pingwin.
A, dobra. To mam w takim, w takim razie mam włosy jak polski pingwin, ale łapy jak Ambroży czy Ambrozja. Ambroży czy Ambrozja?
Ambrozja. Klapeczki.
Ambrozja.
Pyk, pyk, pyk.
Am klapeczki Kubot?
Nie wiem.
A co dziś robisz?
Ciągi chyba.
O, to też dzisiaj ciągałem i, i słuchaj, zaraz zobaczysz, jak poszło, bo poszło kurwa horrendalnie dobrze.
I plecy.
I plecy. Idziemy tą dziewięćdziesiątkę rozdupić, bo przyszedł Bumilander
O, kluczyk.
i zajął czas. Idziemy robić dziewięćdziesiątkę, bo zaraz będzie druga godzina siedzenia tutaj, a zrobione zostały dwie serie. A po co ci ta szczoteczka?
Bo ja takie życie mam.
On ma takie życie, że musi ten, wszystko w plecaku mieć, bo <laughs> nie wiadomo, czy do domu wejdzie. Zobaczcie, widzicie? Poważny vlog był, poważne gadanie tutaj o robieniu ciągów. Przyszedł Bumilander, od razu humor został polepszony.
Takiego syfa mam.
<laughs> Pokażemy, widzą?
Możemy no.
Ale cyce człowieku! Dobra, na kiju mamy dziewięćdziesiąt i wjeżdżamy w dziewięćdziesiąt, zanim Bumilander mnie tutaj znowu rozproszy. Tutaj ustawimy tak kamerę, żeby pani nie rozpraszać. Co nie? I sączy tą wodę.
Kurwa, no zepsuł się. I się zepsuł.
I będziesz gadał cały trening o Peugeocie?
Nie, bo pytałeś. Chodź zapalić.
Na dwór?
Chodź.
Ustawka, ustawka to była.
No chodź. No chodź.
Wydała nas, no wydała nas, no. To ja czekam na dworze. Nara. I patrz, jedziesz po tych schodach, zdejmujesz tą koszulkę jakoszową, nie? Ten już jedzie w dół, nie? Nie nagrał oczywiście jak czmycham, ale tak. Speszenie totalne, wbiegasz tak bez koszulki po tych schodach, nie? Pod górę, trwa to z pół godziny. Z góry ludzie z Sinsaya wychodzą, ten zostaje sam, ja oczywiście na tej górze bez koszulki speszony. No po prostu experience niesamowity, słuchaj, musisz to przeżyć. Idziesz na siłownię, zdejmujesz koszulkę, albo wyjdź, weź w ogóle, idź do galerii, zdejmij tą koszulkę, czmychaj se po schodach i bądź, pokazuj men's energii. Co ty myślisz, że tylko kobieta może mieć feminine energy? Nie. Bądź kurwa mocarzem, rozumiesz to? I bądź ten mocarzem, i bądź mocarzem!
Five minutes later.
A na główną seryjkę sobie wjadę w sto piąteczkę. Zobaczymy, czy będzie lekko, czy ciężko. Ma być dziewięć R P na trzy powtórzenia. Może damy radę, może nie damy rady, ale damy z siebie wszystko, żeby dać radę.
To? Tak jest. Dawaj, jakie ciężko.
No i kurwa, w drugim dupę oderwałem, ale lekko, znaczy fajnie.
To co, ciężko? Ciężko miało być?
Miało być ciężko? A nie było?
Tak.
Podobno nie było. Jak coś, chciałbym przekazać widzom, że powiedziałeś, że zamiast dwa i pół mam założyć piątkę, czyli zamiast sto pięć zrobić sto dziesięć i powiedziałeś, że zrobię na trzy.
No tak. Eee, jesteś śmieciem.
Więc jeżeli nie zrobię, to jestem śmieciem, ale to jest twoja wina, że jestem śmieciem.
Nie, to jest twoja. Ja nie będę w tym udziału.
Ale to, to jest z twojej winy, jest większy ciężar założony.
Dobra, zakładaj to, kurwa.
No to pomóż, pomóż, pomóż koledze.
Zapinamy?
Pasy.
Zapinamy.
Bezpieczeństwa.
Okej.
To się Panika tak samo. Polać no już od razu tak się robi.
Pyk, pyk,
To tak naprawdę
pyk, pyk.
all day long.
Skakuj.
Ile dajesz mi czasu? Potrzebuję trochę czasu.
Nie, skakuj.
Nie, no trzy minuty.
Nie.
Trzy minuty. No dopiero skończyłem, stary, minęła minuta.
O. Widzimy się za chwilę. Tak?
Wielkie pozdro. Miałeś rację, że pójdzie?
No nie, ile założyć?
Co prawda? Na co?
Chodź, pokażę.
Na Rumuna? Dobrze. Przecież to jest sześćdziesiąt kilo teraz.
Osiem dych czy stówka?
No stówka, byku.
Jak?
Ale tak, żebyś zrobił duży zakres ruchu, nie?
No tak, no.
A zrobić na stówce duży zakres ruchu?
Nie.
To pójdźmy pomiędzy, pójdź w dziewięćdziesiąt.
No okej.
Dobra.
Okay. Też osiemdziesiąt i dziewięćdziesiąt.
Ogólnie jakbyś chciał widzom potem jeszcze pokazać, jak, jaki robisz trening, to musisz sam nagrać, bo no, siedzę tutaj.
Przegramy coś.
Jest godzina która? dwunasta już?
No.
No to ja tu jestem od dziewiątej piętnaście. Także ja będę czmychał, bo niestety na uczelnię trzeba. Ale jak chcesz pokazać widzom, to pokazuj, byku.
Pokażemy coś.
Pokażemy. A w ogóle to chciałbym ci podziękować, że na sto dziesięć, koleżko, zmotywowałeś. No, a dzisiaj wieczorem kontynuacja budowy.
Dwa. Tak? Wjeżdżamy.
Kontynuacja budowy domku studnia, studnia, <laughs> studia Kuźni S.
Studnia bez dna, wjeżdżamy.
Studia Kuźni S.
Dobra, widzimy się potem.
Przez nogę.
Wjeżdżamy w ostatnie.
Tak na pieniędzy widziałem. Tak jak będzie cisnął.
Nie?
Tu jest
Jeden.
Wynosi.
Ciężko. Dobra, ja już po ciągach. Teraz wjeżdżamy na jakieś szybkie plecy. No i biceps. I do domu. Ja już po treningu pleców. Chyba tam biceps jeszcze był. No i jeszcze nie wiem, chyba bonusowo sobie zrobię dwójki. No i chipska przywodiciela. Wiadomo, chipsko musi ponoć. Ja już po treningu skończyłem, udało się wrócić. A wam dziękuję za oglądanie. Czekajcie na następne odcinki. Dzięki, siema.